Siemano mordy, jestem Fenkuuu, jesteśmy sobie tutaj, bo przed chwilą miałem Blood Moona, nie wiem, nie pamiętam w sumie już, jak to się wymawia, chyba Blood Moon. I zaraz pewnie nam jakiś boss wyleci czy coś, jest noc, sorry za lagi, dopiero włączyła się ta gra, może mi lekko dźwięk przycinać i w ogóle, bo po prostu się wszystko generuje i w ogóle mam 8 FPS-ów, ale spoko, zaraz to się ogarnie, bo normalnie sobie chwilę gram, zanim ten świat się ogarnie, tylko tak jak już mówiłem, teraz się zrobiła noc i miałem, teraz nie mogę chyba wpisać czatu, włączyć i w ogóle, fajnie, bo jakbym sobie odłożył itemy, miałem sobie pozbierać troszeczkę itemków, czekajcie, powinienem sobie ogarnąć EQ szybko do walki z bossem, bo nie mam pojęcia, który to będzie, a fajnie by było jednak z nim wygrać. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to będzie któryś z boss, bo tam było z bossów, bo tam było, że przygotuj się na straszną noc, mam dwa żywe owoce, tak? Owoc życia, sorry. I one dają nam po 5 HP dodatkowego, każdy taki jeden, więc mamy już co 10, 410 HP, sorry. Dokładnie tak. Co tutaj dalej mamy? Nie wiem, chyba mam za głośno terrarię, czekajcie, muszę sobie ściszyć. Dobra, teraz powinno być git, chociaż... Kurde, najgorsze i będzie to, że później trzeba będzie to zmieniać i w ogóle, dobra. Więc sobie idziemy teraz tutaj odłożyć te itemki. Wpadłem na pomysł, że jednak będę pokazywał to, co robię, bo obiecałem wam, że w następnym odcinku będziemy się widzieli, jak dokończę tą arenę, porobię w niej różne lampy i w ogóle z live krystali, ale stwierdziłem, że to chyba nie będzie miało sensu, jak będę robił za dużo. Poza tym jest strasznie mnie denerwuje, jak muszę robić dużo rzeczy poza odcinkiem, w sensie, że jak sobie siadam i nagrywam i sobie gadam, to jest całkiem spoko i wydaje mi się, że na tym powinny te serie polegać. Jeżeli komuś to przeszkadza i po prostu uważa, że to jest nudne, no to nie wiem, niech nie ogląda po prostu tego czy coś. Ja chcę sobie nagrywać tak, żeby po prostu mi to sprawiało frajdę i żebym się świetnie przy tym bawił, a nie, że nagrywam to, bo muszę i w ogóle. Czekajcie, dobra, tutaj sobie posadzimy te rośliny, na dole sobie posadzimy to, a ile tego w ogóle mam nasion, lols. Dobra, spoko, więc sobie to odłożymy teraz, idziemy sobie tutaj na dół, niech te wszystkie itemy się odkładają, to muszę cały czas trzymać w ekwipunku. Może mi się jednak wydawało i żaden boss nie przyjdzie, no ale było, że przygotuj się, czeka cię straszna noc czy coś takiego, więc to raczej oznacza, że jakiś boss powinien przyjść tej nocy, a jak nie, to zrąbałem po prostu i moja wina. Zebrałem sobie 3 dziennice, które tam rosły, więc dosyć spoko, tak mi się przynajmniej wydaje, będę mógł sobie zaraz zrobić dwie potki. Jedną z nich robiło się z lęsiaka. No, ja zaraz sobie pójdę do PC-ta ogarnąć, bo nie pamiętam w sumie jak dokładnie. I też nie wiem, czy mam jakiekolwiek butelki, bo wydaje mi się, że z tym też może być problem. Ostatnio sobie na pewno robiłem, ale czy sobie zrobiłem, to nie mam pojęcia. Ciężko będzie teraz je znaleźć, tak mi się wydaje. <clears throat> Dobra, więc idziemy sobie w tamtą stronę mapy. Z rzeczy, które musimy sobie zrobić, skoro nie ma jednak żadnego bossa, tak jak myślałem, że przyjdzie. To może zacznijmy. Zakopałem się wtedy tutaj na dół i chciałem sobie ogarnąć Ale więcej life krystali, dlatego mam też potkę użytą, bo po prostu tam wyszedłem z gry, jak zobaczyłem, że zaraz jakiś boss się zrespi, bo myślałem, że się serio jakiś zrespi. Kopałem sobie tutaj takie przejście, w sensie, żeby się nam łatwiej było przemieszczać, ale to raczej za dużo nie zmienia. A tutaj mamy ten owoc dziki, na który w sumie wywalone. Dobra, lecimy sobie dalej w tą stronę, więc w tym odcinku będziemy ogarniać sobie na pewno... Nie mam pojęcia, co sobie ogarniemy, ale wydaje mi się, że powinienem sobie bić jakiegoś bossa. Nie wiem, czy uda mi się zebrać wystarczająco itemków. W sumie to na przywołanie oka już mam, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli na przywołanie oka trzeba było duszę światła. O nie, te moby są przesrane, nienawidzę tego biomu w noc, bo pojawiają się właśnie takie grzyby, które strzelają, one są tak denerwujące. Wydaje mi się, że laguje grę, ale nie jestem pewien. No na pewno laguje. Mam nadzieję, że przynajmniej mojego głosu nie ścina, albo to po prostu koń tak reaguje na jakieś wzgórza i po prostu się tak to po prostu wygląda. Słyszę zombiaka. Okej, dobra, to jest zwykły zombiak, już myślałem, że jakiś lepszy. Lecimy sobie w tą stronę, możemy sobie zejść tutaj właśnie na dół, gdzie ja zacząłem kopać. Co tam w ogóle było? Co taki dźwięk wydało? A, dobra, zwykły zombiak, myślałem, że jakiś specjalny. Zapytajcie się, dlaczego możemy sobie tutaj zejść tam na dół, bo po pierwsze będziemy mogli sobie wykopać te itemki, których nie wykopałem, czyli poszukać life krystali, bo mi jeszcze nie było na tamtej stronie mapy. A po drugie tam jest biom taki zatruty, na którym będą nam dropiły dusze nocy, z których będziemy craftowali sobie różne itemki, takie jak na przykład przywołaczka robaka, ta chyba robaka, tak mi przynajmniej z tego co pamiętam to przywołaczka właśnie robaka. Więc sobie schodzimy tutaj na dół. Ej, na każdą przywołaczkę chyba trzeba było mieć jakieś inne dusze. Tak mi się przynajmniej kojarzy. Twinsy na pewno się robiło z przywołaczki światła. Robaka się robiło z nocy. I zostaje Szkieletron Prime, którego się robiło chyba ze wszystkich, dobra. Ale go chyba nie musimy bić, bo to jest właśnie z Szkieletrona. Czyli w sumie Twinsy nam zostały, których jeszcze nie ubiliśmy. Jeszcze raz robaka, z którym nie będzie problemu, więc po prostu dobra. Póki co zajmijmy się może tym zadaniem, które teraz mamy. Czyli musimy sobie zejść na dół. Dobrze, że to świeci, bo przynajmniej coś widać. Tutaj nie widzę na razie żadnego mobka. Dobra, tutaj są jakieś mobki. Okej, dobra, mamy pierwszą duszę nocy. I nie wiem teraz, jak powinienem się kopać. Czy tutaj w dół, czy obok? Może obok, bo tam się mobki będą zaraz respiły w przyszłości w sumie. Nie zaraz. Dobra, więc kopiemy się w dół. To możemy sobie rzucić, bo w sumie wywalone na to. Będziemy mogli sobie to rozrzucać, tak mi się przynajmniej wydaje, bo jedną opcją jest to, że będziemy sobie tak co jakiś czas spamili konikiem i po prostu będziemy widzieli, ale ten głos was może po prostu irytować, więc lepiej jakbyśmy rzucali co jakiś czas. Dobra, tutaj mamy mitryl, którego sobie wykopiemy, tam mamy life krystala. O nie, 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 tutaj są te dwa mobki, które przechodzą się przez ściany i biją bardzo dużo. Okej, dobra, kolejna dusza nocy jest super. I kolejna. Możemy sobie je na spokojnie zbierać, bo one nam się przydadzą do różnych rzeczy, takich jak na przykład Mega Shark i chyba tyle. Czy ten kolejny jakiś mobek? Nie, dobra, już myślałem, że kolejny do mnie leci, ale spoko, dobra, zaraz sobie przejdziemy tam właśnie do tego naszego Life Crystala, nawet nie muszę się tam przekopywać. Czy ta figurka coś respi? Chyba nie, więc możemy być na nią wywalone. Idziemy sobie tutaj, kopiemy to, idziemy sobie dalej w tą stronę mapy. Tam mamy biom z różnymi kamieniami szlachetnymi. Mogę sobie wyłączyć w sumie mapę, bo póki co nie jest mi potrzebna jakoś super. Dobra, wyrzućmy sobie to tutaj i skopmy się na dół, weźmy sobie mitryl. Jeżeli zjedziemy sobie troszeczkę niżej jeszcze, to pewnie będziemy jakiś tytan spotykać, a tytan w sumie może się nam przydać, bo chyba z tytanu się robi już najlepszą zbroję, jeżeli się połączy z jakimiś takimi dziwnymi kamieniami. Nie mam pojęcia, gdzie je się zdobywa, ale jakbym miał zgadywać, to zdobywa je się na różowej pustyni. O lol, mamy dwa life krystale obok siebie, no i nice. Tak? Dokładnie. Więc sobie je zniszczymy. One nam nie są na razie potrzebne do tego, żebyśmy mieli więcej zdrowia, ale po prostu żebyśmy sobie zrobili latarnię u nas w bazie. Wydaje mi się, że to jest dosyć spoko opcja. Schodzimy sobie tutaj na dół, czy coś jeszcze znajdziemy. Fajnie było, jakbyśmy znaleźli jakieś skrzynki, bo ja przypominam, że cały czas nie mamy lusterka, które możemy się wracać do bazy, musimy się wracać potkami, więc właśnie strasznie słabo. Ja wiem, że miałem jeszcze dokończyć ten domek i w ogóle, ale jak już mówiłem, że to jest słabe, strasznie tego nie lubię, że ja bym mógł dla was nagrywać dużo odcinków dziennie, ale ja mam problem z nagrywaniem jeden odcinek dziennie, czyli muszę poza odcinkiem ogarniać jakieś rzeczy, bo to się niby tak mówi, że no tutaj dokończy coś tam, coś tam, a tak naprawdę to strasznie dużo czasu zabiera i w ogóle zbieranie itemków na przykład na budowlę w Minecrafcie, a tak to mógłbym to robić na odcinku, tylko po prostu przyspieszać. Wiem, że te odcinki by były troszeczkę nudniejsze, ale chociaż no niekoniecznie. Jeżeli by było coś w nich nudnego, to ciekawsze by wtedy było budowanie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to mogłoby coś zmienić w sumie. Dobra, już myślałem, że coś się dzieje na czacie i dlatego coś wyskoczyło, ale jednak nie. Dobra, lecimy sobie w dół dalej. Czy tutaj coś jest? Okej, tutaj jest dalej ten biom w ogóle. Nie wypadają nam dusze, ale te mobki się takie dziwne respią. Dziwne, no dobra, mnie jeszcze nie będę się czepiał. Schodzimy sobie tutaj na dół, nie mam chyba nic ciekawego, ale sobie zbierzemy wszystkie itemki, które można. Lecimy sobie w tą stronę, z tego nam dropnie to, co nam oświetla. Coś tutaj dalej jest. Przekopmy się tutaj do tych skrzynek może. Możemy sobie świecić jakiś czas. Sorry, że jest ciemno, ale no tak wyszło. Nie mam jak oświetlać w sumie tego. Dobra, lecimy sobie w dół. I też nic nie widzę, to nie jest tak, że tylko wy nic nie widzicie. I w ogóle. Po prostu trzeba patrzeć na rudy, jakie się nam tutaj respią. O, Life Crystal, dobra, trzeba iść w tamtą stronę, tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest dobry pomysł, żeby się tam przekopać. Tam jeszcze mamy w ogóle... Co to było? Aha, mitryl, ale nie chcemy go. Schodzimy sobie tutaj na dół, mamy kolejne serce. Będziemy mieli już wystarczająco chyba tych serc na dokończenie tej arenki, w sensie, że zrobienie tam lampy w ogóle. O fuck. Czemu on mi aż tyle bije? Tego się nie spodziewałem. Dobra, z tej strony jest koniec, tutaj mamy tytan, więc...
Możemy sobie w tamtą stronę. Wydawało mi się, że był jakiś dziwny dźwięk, ale to chyba jednak muzyka po prostu z Terrarii. Dobra, więc bierzemy sobie tytan, albo po prostu lawa się robiła, obsydian. No właśnie taki dźwięk słyszałem jakby, więc to też jest możliwe, bo tutaj na dole jest dużo tego. Fuck, muszę się czegoś złapać, żeby stamtąd wyjść, okej, dobra. Bo mógłbym też rozkopywać, ale tak szybciej, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, tu jest lawa, dobrze, że w nią nie wpadłem, już myślałem, że w ogóle w nią wlecę. Tutaj jest kolejny tytan, tutaj się chyba właśnie robił ten obsydian, robiła obsydian, XD, nie no, robił obsydian. Tam jest kolejny tytan. Ile mamy tego tytanu? Możemy go w sumie zbierać. I tak raczej już sobie zbroi nie ogarniemy, ale wydaje mi się, że jeżeli byśmy mieli zbroję, chcę za szybko mówić i przez to mówię niewyraźnie. Jeżeli będziemy mieli zbroję z tytanu, to powinno nam być o wiele łatwiej. Nie wiem, w zależności ile ona po prostu daje o wiele więcej armora, o ile więcej armora od mitrylowej, ale na pewno sporo. Więc fajnie by było, jakbyśmy sobie ją ogarnęli, ale tak jak już mówiłem, z tym tytanem jest ciężko, bo trzeba go jednak dużo zbierać i w ogóle. Okej, dobra, już nam się potka skończyła, dobrze, że mam ich dużo. Lecimy sobie dalej w tą stronę. Czy coś tutaj jest? Mamy mimika, okej, dobra, mimika możemy zabić, może coś fajnego z niego wydropi. Dobrze, że one nie są mocne, na hard modzie z tego co pamiętam były o wiele mocniejsze. Tylko że dropiły z nich o wiele inne itemki. Coś tutaj jest. Jakaś pszczoła czy coś, przynajmniej taki dźwięk wydaje. Albo coś, co strzela na pewno. Dobra, tutaj na razie nic takiego nie ma. Nie wiem, czy jechać tutaj prosto tak jakby, czy zejść tam na dół. Dobra, schodzimy sobie chyba na dół, albo dobra, może... Nie wiem, dobra, schodzimy sobie na dół i najwyżej sobie wrócimy tam. Czy tutaj coś jest? Tutaj jest na pewno tytan, więc tytan na pewno nam się przyda, więc fajnie by było, jakbyśmy go sobie skopali tutaj. Wszystkie. Mamy od razu biom, na którym będą nam dropiły czarne dusze. Okej, dobra, mamy już tyle, ile się dało. I teraz tutaj tą rybkę zabijamy. Dostaliśmy... Jojo, które jest... Wow. 49 bije. Weźmy sobie to jojo jako itemek. Może będziemy bili jojo jojem po prostu. Bo z tego co pamiętam, znaczy ono po pierwsze rozświetla, po drugie z tego możemy sobie u niego kupić itemki na... Żeby to jojo mogło cały czas się kręcić i w ogóle jakieś tam spoko bufy dawać. Ale z tego co wiem, to już kupiłem sobie te wszystkie itemki, które mi są potrzebne. Ta potka nam nie jest potrzebna, tak mi się przynajmniej wydaje. To jojo jest kozak. Fajnie, że świeci. Tylko że potrzebujemy, tak jak już mówiłem przed chwilą, to jest chyba mimik. W ogóle. No i widzicie, ile to jojo bije? Fuck. Mega dużo. Dostaliśmy magiczne miecze, ale ich nie bierzemy, bo nie są nam potrzebne do niczego. Ale dobra, spoko. Możemy sobie wziąć na póki co dyski. O, to bije chyba tyle samo, nie? Dyski biją o wiele więcej jednak. Tylko że jojo da się oczywiście zenchantować i ona wtedy będzie biła o wiele więcej. Tutaj jak na razie chyba nic nie ma, nic nie ma. Tutaj mamy jakąś figurkę, która nic nam nie respi. Tutaj nie mamy dalej nic. Lecimy sobie dalej w tą stronę.
Okej, dobra, już tutaj jesteśmy na tym biomie takim świecącym się, więc tutaj się nam respią. Powinniśmy zdobywać po prostu dusze światła, których i tak mamy 5 chyba wystarczająco, albo jedną nam brakuje, taka dusza jedna, żeby zrobić przywołanie, bo nie pamiętam, czy 5 trzeba było, czy 6, więc możemy sobie chwilę tutaj pobiegać i poczekać, aż coś się zrespi, żeby wydropić tą jedną duszę. Chociaż w sumie, dobra, zanim równoważne z tym, jak wydropimy tę jedną duszę, będzie przekopanie się tutaj do tytanu, więc możemy się tam przekopać na spokojnie. Dobra, idziemy sobie w tą stronę. I tutaj kopiemy się w dół i mamy tytan. Zaraz sobie rzucę tutaj, fuck. Dobra, pochodnie, więc sobie kopiemy tytan. Ile już mamy tego tytanu? 90. No nawet blisko nie jesteśmy. Ja wiem, że ja chyba tytan sprzedałem, żeby mieć na skrzydła. No ale trudno, nie wiedziałem, że on będzie mi potrzebny. Myślałem, że sobie z mitrylowym setem poradzę. Myślę, że dalej wydaje mi się, że sobie z nim na spokojnie poradzę z tym mitrylowym setem, ale jednak... Czekajcie, czekajcie. Ale jednak nie wyszło mi tak, jak myślałem, że to pójdzie. Poszło nam troszeczkę ciężej i nie zabiliśmy tego oka. Ale spoko, jeżeli sobie ogarnę tą arenę, to serio nie powinno być żadnych problemów. Zliczyłem tego w ogóle, dlaczego on mnie nie zabił, to też było dziwne. Bo tak to znaczy zamienił w kamień, bo jak się na niego patrzę, to powinno mnie zamieniać. Ja chyba się patrzyłem na niego, ej, tu jest... Aha, dobra, myślałem, że to jest tytan. Więcej tytanu. Dobra, lecimy sobie w tą stronę, daj, co tutaj jest? Chyba niczego ciekawego takiego nie ma. Na pewno jest domek, w którym możliwe, że będzie w końcu lusterko, którego szukamy. To jest skrzynka, tak, to jest skrzynka, no i nie ma lusterka, mamy golda, którego sobie weźmiemy. No i na resztę itemów w sumie wywalone, lecimy sobie dalej. Co tutaj jest? Tutaj dalej nic nie ma. Potrzebuję ten tytan albo po prostu tą arenę sobie tak ogarnąć całkowicie, żebyśmy zabili to oko. O fuck. W sumie to nawet blisko nie byłem zabicia tego oka. Nie wiem, czy później jest o wiele łatwiej, czy co, ale no nawet jednego nie zabiłem w sumie. Zawsze zostawało mu tak chyba z 400 HP czy coś takiego. Więc z jednej strony byłem daleko, bo nie zabiłem ani jednego oka, z drugiej strony jedno prawie zabiłem, więc byłem blisko, więc nie wiem, z której strony powinienem na to patrzeć. Co tutaj się dzieje? Schodzimy sobie chyba na dół. Weźmy sobie to jojo takie nasze fajne, żeby nam pajęczyny tutaj zbijało, żebyśmy w nic nie wpadli. Dobra. Fajne jest jojo właśnie też z tego powodu, że może tak przez ściany przechodzić. Chyba lepszego jojo póki co nie możemy zdobyć. W sumie nie znam się na tych jojach, bo one zostały wprowadzone, jak jeszcze nie grałem. Ale wydaje mi się, że właśnie mamy jakieś dobre i jeżeli będziemy bili później kosmitów, to raczej powinno nam pójść łatwo, że zabarykadujemy się i będziemy bili takim sposobem. O nie, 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 nie. Dwóch takich magów się nam zrespiło. No nie, gadajcie. Oni biją po 60.
Okej, zabił mnie. Już myślałem, że przeżyję, ale z nich nic ciekawego i tak nie dropiło. Z itemków, które mamy, to już na pewno 12 złota wydropiłem, fuck, ale przyps. To możemy sobie ogarnąć. Czekajcie, najpierw przepalimy sobie w ogóle te sztabki, wszystkie, albo odłożymy sobie te itemki. Tak, ile mamy? Aha, dobra, mam już nawet 9 sztabek tego, tak? To jest sztabka tytanu, dokładnie. Idziemy sobie przetopić ich jak najwięcej i zobaczyć, ile potrzebujemy w ogóle na zbroję. Na pewno nam nie wystarczy, tego jestem pewien, ale po prostu jestem ciekaw, ile łącznie trzeba na tą zbroję. Wchodzimy sobie tutaj, tworzenie i zbroja z tytanu. Aha, to od razu też się kraftuje, czekajcie, to ma 6 punktów. 20 punktów za klatę, tutaj mam 12, czyli o 8 więcej. 13 za buty, aha, dobra, już patrzę jakąś mroźną, tego nie mam w ogóle mroźnego rdzenia, to tak średnio chyba. Czyli, dobra, wracając, 15 to o 3 więcej. Jeżeli chodzi o hełm, to 23, tutaj mam 16, więc też o wiele więcej. Gdzie ja patrzyłem, czemu ten hełm ma... Tutaj ma 23. Tak, hełm jest mocny. Hełm jest... Czemu jest taki mocny? Wow. 5%. Nie wiem, czy ten bonus jest ważniejszy, czy raczej po prostu, żebyśmy mieli te itemki, ale dobra, podsumujmy sobie, ile potrzebujemy na pewno itemków. Na to potrzebujemy 13. Na to 26 to już jest 39 i dodać 20, no to jest 59, czyli brakuje nam 30 sztabek około. Dobra, wrzućmy sobie póki co to tam. Ej, z tego możemy sobie też zrobić jakąś zbroję, z tego co pamiętam, tak? Co potrzebujemy do tej zbroi? Po prostu możemy sobie z tego zbroję zrobić. Jest lepsza, czy nie? 24 obrony, 15, 11. Chyba jest lepsza. Ej, w ogóle czemu ja od początku na to nie wpadłem, żeby zrobić z tego bajkowego? Nie mam tego za dużo w sumie, więc dobra. Naszym celem teraz będzie zejście na dół i wydropienie sobie jeszcze duszy. Czekajcie, muszę sobie sprawdzić, ile potrzebujemy duszy. Zabijemy sobie w tym odcinku jeszcze dwa razy bossy, żeby mieć po prostu na tą zbroję. Czekajcie, bierzemy sobie tworzenie. To sobie bierzemy i chcemy sobie zrobić robaka. Potrzebujemy 6 dusz i tutaj też 6 dusz. Czekajcie, czekajcie, gdzie to jest? Tak, dobra, czyli musimy sobie wydropić dwie takie dusze i jedną taką, raczej nie powinno być z tym problemów i resztę itemków powinienem mieć. Też do nocy powinienem zdążyć tutaj wrócić, nie mam pojęcia, ile ten odcinek trwa, więc może pójdziemy wydropić i w następnym odcinku będziemy to bili, raczej tak zrobimy właśnie, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał za długo, ja już tutaj chyba długo gadam. Nie wiem, o której zaczynałem, ale nie chcę też, żeby ten odcinek był za krótki, więc po prostu pójdziemy to wydropić, 2 minuty, czy tam te 4 w tam, czy w tam, nic tam nie zmieniam. Dobra, spadamy sobie na dół, będziemy się chcieli zatrzymać na tym poziomie, żeby tutaj sobie wydropić i później przejść tam, więc na spokojnie. Coś tutaj się dzieje? Chyba nie. O fuck.
Dobra, zabita. Nic nam nie wydropiło, fuck. Myślałem, że wydropi nam chociaż jakaś dusza. Dobra, lecimy sobie dalej w dół, tutaj dalej nic nie ma. Gdzie miałem się zatrzymać? Fuck, właśnie tutaj miałem się zatrzymać. I teraz czy tutaj są jakieś mobki? To w ogóle powinienem sobie wykopać, bo to tak troszeczkę przeszkadza. Tutaj nic nie ma, tutaj... Tu jest tytan w ogóle, lols. Czemu ja go od początku nie zauważyłem? I w ogóle 500 IQ, ale... No, spadło nam i uciekło, więc okej, dobra, chyba tutaj już więcej tytanu nie ma. Tak mi się przynajmniej wydaje, możemy sobie w sumie... Tutaj jest jeszcze jeden. I teraz już więcej nie ma, dokładnie, więc spoko. Albo sobie nazbieramy na tą tytanową. W sumie teraz już tytan nam nie będzie potrzebny, bo będziemy mieli zaraz tą bajkową zbroję już w następnym odcinku raczej. I wtedy będziemy mogli bić oko. Ej, w ogóle jednak chyba zmieniam swoje zdanie i musimy tutaj zdobyć 16 dusz, 12 wróć, żeby dwa razy przyzwać tego bossa. Czekajcie, czekajcie, myślę tak, będziemy musieli tutaj troszeczkę pofarmić, to ja może sobie pofarmię poza odcinkiem. Zawsze tak mówię i później się denerwuję o to, że muszę zbierać itemki poza odcinkiem, ale spoko, raczej przy wyfarmieniu dusz nie będzie jakoś super mega męczące. Na pewno światła nie będzie męczące, z tymi to nie wiem w sumie jak tutaj nam pójdzie. Bo tak średnio nam dropią, tam dropiły nam, gdzie byliśmy wcześniej na pewno cały czas, ale nie wiem dlaczego w ogóle tam był ten biom, to też jest tutaj ciekawe, bo tam tak teoretycznie nie powinno być tego biomu. Co tutaj się dzieje? Aha, dobra, ja myślałem, że tu jest ten spad na dół z góry i nam się po prostu takie coś zrobiło, że jeziorko. Bo jest ten spad, lol. Co ja mam w głowie? Zapomniałem całkowicie o tym. Dobra, schodzimy sobie tutaj na dół, niszczymy tego moba, zabijamy go w sensie. No i dzięki za oglądanie, chyba to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na samym wstępie następnego odcinka będziemy oczywiście bili bossa. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz suba, no i siema.